To jest ujęcie z ukrytej kamery, bo jesteśmy przy Pentagonie, gdzie robić zdjęć nie wolno, jak widać. Jest to w ogóle jakieś <laughs> potępione miejsce, jak Boga kocham. Wszędzie takie tablice, wszędzie stoją żołnierze z kałachami <laughs> ichniejszymi. Nie jest dobrze.
Idą już po ciebie.
Idą, musimy kończyć ten film, uciekamy. Freedom!
To, co jest za nami, to jest Biblioteka Kongresu. No niesamowite miejsce. Chyba myślę, można spędzić tutaj ze 4 godziny, jak nie więcej, żeby oglądać to, co w tej Ameryce działo się od samego początku.
Will you go, lassie, go? And we'll all go together to pluck wild mountain thyme.
W gruncie rzeczy chyba lubię to miejsce. Washington jest nudny, beznadziejnie taki wydaje się zimny i nieprzyjemny, ale z racji tego, że w wielu fajnych amerykańskich filmach pokazywali patriotyczne sceny z tych właśnie tutaj miejscówek, w których jesteśmy, to chyba naprawdę lubię to miejsce.
A ja jestem rozczarowana, że nie ma wody w sadzawce.
Jest Kamińskich pięciu: Kamiński Edward, Joseph, Kenneth, Raymond, Richard, John Perry.
Presidents, presidents, whom have we picked to be presidents, presidents? Let's see throughout America's history. Truman, Eisenhower, Kennedy, Johnson, Nixon, Ford, Carter, Reagan, Bush, and then Clinton, George W. Bush, and Barack Obama. Presidents, presidents, whom have we picked to be presidents, presidents? Let's see throughout America's history.
Hello out there, we're on the air, it's hockey night tonight. Tension grows, the whistle blows, and the puck goes down the ice.
The goalie jumps and the players bump and the fans all go insane. Someone roars, Bobby scores at the good old hockey game. Oh, the good old hockey game is the best game you can name. And the best game you can name is the good old hockey game. Second period, where players dash with skates aflash, the home team trails behind.
Cudny mecz, po prostu takie emocje, że ja nie mogę. Po pierwszej tercji, gdzie zupełnie nic się nie działo, nagle Capitolsi wzięli się do roboty i zaczęli naprawdę ostro grać. Co prawda mój Owieczkin nie strzelił ani jednego gola, no ale i tak nie wiem nawet, czy miał asystę.
Ale miał asystę jedną.
I tak go uwielbiam, bo oczywiście pod warunkiem, że nie pluje przez swoją dziurę po jedynce.
Hockey game.